Witajcie, moi wszechzgromadzeni towarzysze. Pozdrawiam i witam was bardzo gorąco w tym jakże letnim i gorącym skinie. W dzisiejszym filmie pokażę wam klucze do tajemnicy w Nexusie, który wcale nie jest idealną kopią Nexusa z marca. Najpierw, jak mamy sobie jakiś taki zamek i taką wcale nie przerażającą ośmiornicę, to sobie wskakujemy do wody i idziemy właśnie pod tą ośmiornicę, ponieważ pod nią jest taka dziurka i właśnie w niej jest sobie fioletowy kluczyk. I teraz sobie właśnie stąd wychodzimy i mamy właśnie jakiś taki, nie wiem, sklep z halloweenowymi rzeczami i tutaj za ladą właśnie przy takim jakimś, nie wiem, przy jakiejś takiej kryształowej kuli jest czerwony kluczyk. I teraz sobie idziemy właśnie do lasu. Jak macie sobie jakieś takie drzewo, w którym jest właśnie takie jakieś niebieskie drzwi z kwiatkami, to tutaj jest taka drabina i po niej się właśnie wspinamy, idziemy sobie tutaj na górę i robimy teraz taki właśnie parkour po liściach i sobie właśnie tak skaczemy i właśnie o tutaj będzie zaraz zielony kluczyk, tylko trzeba właśnie nie spaść, bo on jest o tutaj, czekajcie sobie, właśnie tutaj teraz go mamy, on jest właśnie tak dość trudno ukryty, więc naprawdę bardzo podziwiam EnderXFury, że go znalazła i oczywiście też pozdrawiam. I teraz sobie właśnie wracamy do tego właśnie sklepiku jakiegoś, jak on tutaj właśnie jest sobie, to sobie wchodzimy po tych takich schodkach i mamy jakieś takie, nie wiem, złote pomieszczenie i właśnie tutaj na suficie jest ukryty sobie żółty kluczyk, no ale ja go przez przypadek zebrałem i teraz sobie właśnie wracamy o tutaj, gdzie byliśmy i jak mamy znowu sobie tu takie jakieś drzewo z niebieskimi drzwiczkami, to sobie otwieramy te drzwi, dzień dobry, i mamy taki portal. No i właśnie uwaga, ponieważ patrzcie, tam jest niebieski klucz, po prostu przyznam, że bardzo twórcza kryjówka. I mamy tutaj właśnie coś takiego fajnego, co nam daje słabszą grawitację, więc sobie to bierzemy i lecimy naprawdę bardzo szybko, ponieważ mamy pięć sekund. No i dobra, sobie zebraliśmy, zebraliśmy ten kluczyk i bardzo fajnie. I teraz idziemy sobie do klasycznego miejsca, w którym są bramy, czyli po prostu jak mamy sobie jakiś taki właśnie dom, nie wiem, jakiś taki futurystyczny, taki czarny z jakiejś, z jakiegoś metalu czy czegoś takiego, to mamy sobie tutaj jakieś takie pomieszczenie z portalem i z diamentami na suficie i sobie właśnie przechodzimy przez te wszystkie bramy. No i właśnie tutaj, uwaga, uwaga, mamy sobie tajemnicę. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że to Wam pomogło. Życzę wesołych świąt Bożego Narodzenia spędzonych z rodziną i po prostu dużo szczęścia, dużo prezentów pod choinką. Do zobaczenia, wesołych świąt!